Czy miałeś kiedyś wysoką gorączkę, leżałeś w łóżku, majaczyłeś i przysięgałeś, że coś jest w pokoju? Jakby cień stał tam, obserwując cię, nieruchomy, cichy. W mitologii słowiańskiej to nie tylko wyobraźnia. Ta obecność ma imię, Lichowidka, mroczny duch, który nawiedza chorych i czeka na właściwy moment, by działać. Jeśli lubisz opowieści, które łączą w sobie strach, tradycję i tajemnice, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. To nic nie kosztuje, a nie przegapisz żadnego z innych stworzeń ze słowiańskich legend, które będziemy omawiać. Może się skusimy. Powstanie lichowidków. Dawno temu, w odległej przeszłości, gdy lasy pokrywały niemal całą ziemię, a ludzie wciąż żyli w strachu przed tym, co czaiło się w ciemności, narodziło się zło, którego nie dało się zranić mieczem ani zniszczyć ogniem. Zło to miało postać kobiety, ale nie było człowiekiem. Było cieniem, gorączką i agonią. Było Lichowidka. W słowiańskiej tradycji starożytni twierdzą, że lichowidki powstały jako kara niebiańska. Mówią, że na początku czasu istniała grupa okrutnych kobiet, nie okrutnych jak złoczyńcy z bajek, ale prawdziwie nikczemnych. Śmiały się z cierpienia innych, życzyły źle nawet własnym dzieciom i szydziły z chorych, twierdząc, że choroba to słabość, a współczucie to strata czasu. Ich dusze uległy tak wielkiemu zepsuciu, że po śmierci nie mogły dostać się ani do nieba, ani do podziemi. Były uwięzione między dwoma światami, gnijąc jak zepsute nasiona. To właśnie wtedy starożytni bogowie, a może sama Matka Ziemia, według niektórych wersji, postanowili przemienić te dusze w coś pożytecznego, a przynajmniej budzącego strach. Tak narodziły się lichowidki, żeńskie duchy choroby, stworzone, by przypominać ludzkości, że cierpienie ma swoją cenę i że pogarda dla słabych zawsze powraca. Ale lichowiccy nie byli tacy sami. Niektórzy nosili gorączkę, inni bóle stawów, kaszel, drgawki lub dreszcze. Poruszali się niewidzialnymi grupami, szepcząc choroby do uszu niczego nie podejrzewających podróżnych, liżąc nocą czoła chorych dzieci. Gdziekolwiek się pojawili, zostawiali za sobą zapach potu i żelaza oraz wrażenie, że ktoś lub coś obserwuje cię z ciemności. Nie lubili światła słonecznego. Woleli duszne pokoje, spocone prześcieradła, domy, w których jara osłabła. A najbardziej kochali domy, w których nikt już w nich nie wierzył. Bo tam byli najbardziej bezbronni. W tamtych czasach mieszkańcy wsi mawiali, że wystarczyło uchylić okno w wietrzną noc i wojla w lichowtka wchodziła. Nie po to, by atakować jak dzika bestia, ale by robić to, co wychodziło jej najlepiej, podchodzić powoli i siadać przy łóżku chorego. Bezgłośnie. Bez oddechu. Czekać, aż choroba się rozwinie, aż dusza opuści ciało. Te stworzenia rozmnażały się z czasem.
Każda plaga, która się pojawiała, czerwone gorączki, suchy kaszel, nieustanne pieczenie oczu, wiązała się z nową lichowidką. Każda z własną osobowością, własnymi preferencjami, własnym sposobem wyrażania siebie. Dlatego w starożytnych wioskach Rosji, Ukrainy, Białorusi i innych zakątków Słowian, gdy ktoś nagle zachorował, starsi nie biegli do lekarza, lecz do uzdrowiciela. Zapalali świece, zamykali okna i odmawiali zapomniane modlitwy. Bo wiedzieli, choroba może być tylko objawem, prawdziwy problem może czaić się gdzieś w kącie pokoju, pod postacią kobiety zrobionej z dymu. Pierwszy kontakt z ludźmi. Pierwsze odnotowane spotkanie z Lichowidką nie miało miejsca w dużym mieście ani świątyni, lecz w małej, zapomnianej wiosce, położonej wśród wzgórz i sosen w jednej z tych, gdzie zima zdawała się trwać dłużej niż sam czas. Tamtejsi mieszkańcy mieszkali w prostych drewnianych domach, opiekowali się zwierzętami i dziękowali Bogom za każdy dzień bez tragedii. Ale pewnej cichej nocy, gdy wiatr przecinał skórę niczym ostrze, a okna zamykały się z hukiem, wydarzyło się coś innego. Chłopiec o imieniu Ilja, mający zaledwie 10 zim, zachorował. Najpierw miał lekki kaszel. Potem gorączkę. W ciągu kilku godzin majaczył. Oczy mu się wywracały, mamrotał bez sensu i pocił się tak bardzo, że trzeba było mu zmieniać pościel 3 razy w nocy. Zrozpaczona matka próbowała wszystkiego: herbatki ziołowej, zimnych okładów, modlitw do Peruna i mokoszy. Ale nic nie działało. Ciało Ili słabło, a atmosfera w domu się zmieniała. Powietrze gęstniało. Świece paliły się jednostajnie. Wiejskie psy nie chciały wejść przez te drzwi. Właśnie wtedy, trzeciego ranka, ojciec Ili obudził się ze zgrozą. Coś wydało jakiś dźwięk, ale nie był to krzyk, płacz ani wiatr. To było tylko powolne skrzypienie desek podłogi. Zapalił lampę i poszedł do pokoju syna, i tam, stojąc w drzwiach, zobaczył to. Była tam. Kobieta o niewyraźnym wyglądzie, jakby utkana z dymu lub pary. Nie miała stóp, jej ramiona wydawały się za długie, a włosy opadały, jakby żyły własnym życiem. A jej oczy, jej oczy były dwoma punkcikami niebieskawego światła, wpatrzonymi, wpatrzonymi w rozpaloną twarz chłopca. Ale ona się nie poruszyła. Nic nie powiedziała. Po prostu patrzyła. Ojciec próbował krzyczeć, ale głos mu nie dawał spokoju. Próbował się zbliżyć, ale coś go powstrzymywało, jakby strach stał się niewidzialną ścianą. Wtedy stworzenie powoli odwróciło się w jego stronę. Nie było dźwięku. Tylko dusząca obecność. I w mgnieniu oka rozpłynęło się w powietrzu. Zniknęło, jakby nigdy go nie było. Następnego ranka Ilja się obudził. Słaby, ale żywy. Powiedział, że śniła mu się kobieta szepcząca do niego, gdy spał. Powiedział, że chciała go zabrać na spacer we mgle.
Obiecała, że nie poczuje tam bólu, zimna ani głodu. Ale on powiedział nie i odwrócił twarz. Starsi wioski nie mieli wątpliwości. To było Lichowidka, jedna z pierwszych, które objawiły się wśród mężczyzn. Choroba nie była tylko fizyczna, była duchowa. To była wizyta. I Ilia niemal uległ jej urokowi. Potem wieś się zmieniła. Zaczęli zamykać okna nawet latem. Zawiesili dzwoneczki na drzwiach i wezgłowiach łóżek, bo podobno lichowiccy nienawidzili metalicznego dźwięku. I, co najważniejsze, nigdy więcej nie pozwolili pacjentowi spać samemu. Nawet na jedną noc. Od tego dnia świat ludzi i świat cieni stały się sąsiadami. Lichowiccy byli wśród nas. Obserwowali. Czekali. A kiedy dojowem goodbye. Dobromir wszyscy w okolicy znali go jako symbol siły i witalności. Wysoki, z ramionami szerokimi jak pnie dębów, zawsze nosił topór na ramionach i promienny uśmiech na twarzy. Był myśliwym, cieślą, dobrym wojownikiem, a także pomagał sąsiadom. Jeden z tych mężczyzn, którzy wydają się być z kamienia, których nikt nie wyobraża sobie zobaczyć w łóżku. Nie wierzył w babskie bajki. Mówił, że historia o lichowitkach to zmyślenia mające na celu straszenie dzieci. Mówił, że choroby biorą się z zimna, złej wody lub lenistwa. Gdy ktoś wspominał o duchach gorączki, wybuchał głośnym śmiechem i szydził. Jeśli któryś z tych cieni chce mnie złapać, będzie musiał biec bardzo szybko. I wątpię, żeby biegł szybciej ode mnie. Ale arogancja zawsze rzuca się w oczy tym, którzy śpią w ciemnościach. Pewnej jesiennej nocy, gdy mgła spowijała wioskę niczym gruby koc, a wiatr świszczał w drzewach, Dobromir wrócił z lasu z piekącymi oczami. Powiedział, że to tylko zmęczenie. Następnego dnia zaczął kaszleć. Potem przyszła gorączka. Wysoka. Tak wysoka, że nie mógł nawet ustać na nogach. W ciągu kilku godzin najsilniejszy mężczyzna w wiosce trząsł się jak przestraszone dziecko. Twarz miał bladą. Oczy zapadnięte. Pot lał się strumieniami. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, mamrotał dziwne rzeczy. A za każdym razem, gdy matka lub siostra próbowała go umyć albo zmienić ubranie, wzdrygał się i mówił. Ona tu jest. Ona patrzy. Rodzina myślała, że to urojenia. Ale trzeciej nocy siostra Dobromira obudziła się przerażona głośnym hałasem, jakby ktoś uderzył w mebel. Pobiegła do jego pokoju, a to, co zobaczyła, zmroziło jej krew w żyłach. Stworzenie siedziało na krawędzi łóżka. Nie dotknęła Dobromira. Po prostu wpatrywała się w niego. Długie włosy zakrywały jej połowę twarzy, ale oczy płonęły w ciemności niczym błękitne żarzące się węgle. Jej ciało było nieważkie, zdawało się lekko unosić nad materacem.
A kiedy jej siostra krzyknęła, cień po prostu zniknął, pozostawiając po sobie jedynie ślad zimnego powietrza i metaliczny zapach gorączki. Wieś ogarnęła rozpacz. Zadzwonili babcia, staruszka uzdrowicielka. Przybyła z garścią soli, starym dzwonkiem, wiązkami suszonych ziół i różańcem wykonanym z kości zwierząt. Na widok Dobromira po prostu wyszeptała. Rzucił wyzwanie chorobie, a choroba odpowiedziała. Lichowidka, który go obserwował, był jednym z najstarszych uznanym z żywienia się siłą aroganckich mężczyzn. Nie musiał zabijać szybko. Po prostu stałem tam i czekałem. Bo im bardziej pacjent się z nią zmagał, tym słabszy się stawał. Przez następne kilka godzin dom Dobromira stał się duchowym polem bitwy. Świece rozświetlały każdy kąt. Pradawne pieśni w zapomnianym języku. Odłamki luster na framugach drzwi. I nikt, nikt odważył się wyjść stamtąd przed świtem. Dobromir przeżył. Ale już nigdy nie był taki sam. Zaczął znowu chodzić, uśmiechać się, pracować, ale zawsze trzymał w pokoju zapaloną świecę. Nigdy więcej nie kpił z tych historii. A kiedy widział kogoś chorego, jego pierwsza rada brzmiała: nie śpij sam. I nigdy, nigdy nie wpatruj się zbyt długo w ciemność. Opis objawienia. Już samo mówienie o lichowitkach jest przerażające. Ale zobaczyć, choćby na chwilę, to coś, czego nikt nie zapomina. Nie dlatego, że są potworne jak leśne bestie czy bagienne węże. Ale dlatego, że wszystko w nich jest, wydaje się to złe, jak lustro odbijające coś, co nie powinno istnieć. Ci, którzy mieli odwagę lub nieszczęście przyjrzeć się im z bliska, opisują postać kobiecą, ale tylko na pierwszy rzut oka. Zawsze są to kobiety albo coś, co je przypomina, ale zniekształcone, jakby sama idea ludzkiego ciała była wąwóz w nich. Ich ciała są zbyt chude, zbyt wysokie. Ich ramiona wyglądają jak z płynnego dymu, zwisające aż pod kolana, a palce zbyt cienkie i długie, by utrzymać cokolwiek poza duszą chorego człowieka. Nie chodzą. Unoszą się w powietrzu. Nie mają stóp. Kiedy się zbliżają, ziemia nie skrzypi, tylko powietrze ochładza się. Włosy opadają czarnymi kaskadami, często zakrywając twarz. Ale nawet zakryte oczy są zawsze widoczne. Dwa jasne, niemal żarzące się punkty, które oscylują pomiędzy lodowo-niebieski gorączkowo-czerwony, nie mrugają. Nie ruszają się. Po prostu się gapią. Te oczy to jedyna solidna rzecz w ich wnętrzu. Reszta ich ciał wydaje się chwiejna. Jakby z mgły, zwartych cieni, ze skondensowanego smutku. Kiedy zbliżają się do chorego, temperatura spada. Pot pacjenta zamarza. Świece drżą bezwietrznie. A czasem, nawet nieruchomo mówić. Niesłyszalnymi słowami. Ale szeptem w umyśle.
Obiecują ukojenie, ciszę, ulgę w bólu. Mówią choremu, że wszystko minie, po prostu zamknij oczy i puść. Dlatego ludzie tak bardzo boją się zachorować w samotności. Bo ktoś, kto jest słaby, ma wysoką gorączkę, jest podatny na zachorowanie, może nie wiedzieć, czy to coś w kącie pokoju to zwykły cień, czy lichowidka czekająca, aż zaśniesz zbyt głęboko. Niektórzy uważają, że istnieją różne typy. Najstarsze mają bardziej ludzkie kształty. Młodsze, wzrodzone w wyniku niedawnych plag, są bardziej zdeformowane, z rozciętymi ustami, oczami na dłoniach lub ciałami, które zdają się być w ciągłym ruchu, nawet gdy są nieruchome. Ale jedno jest pewne, nikt nie milczy przypadkiem, cisza jest ich bronią. Nie atakują. Nie niszczą. Po prostu są tam. Jak mroczna myśl. Jak gorączka, która powoli cię niszczy. Jak śmierć, która szepcze, zanim cię zabierze. Poszukiwanie ochrony. Po objawieniu w domu Dobromira coś się zmieniło w sercu wsi. Strach przestał być przesądem, a stał się ostrożność. Zapalanie świec w oknach i rozsypywanie soli po kątach domu nie było już w zwyczaju starców. Teraz wszyscy to zrobili. I pilnie. A babcia, stary wiejski uzdrowiciel, zwany Zoryana, to ona przejęła inicjatywę. Była jedną z tych postaci, które zdają się być z kamienia i wiatru, pomarszczona, jędrna, z oczami, które widziały więcej zimy niż ktokolwiek inny. Kiedy mówiła, słuchali jej nawet najbardziej uparci mężczyźni. To nie jest zwykła choroba, powiedziała, krocząc z suszonymi ziołami w dłoni. Ma swoją wolę. Wybiera, kogo odwiedza. Zoliana nauczyła ludzi, że ochrona ciała to tylko połowa sukcesu. Drugą połową była ochrona ducha. A żeby to zrobić, trzeba było działać. Zanim że gorączka wzięła górę. Domy zaczęto uszczelniać. Każda framuga drzwi została ozdobiona krzyżem z popiołu i soli. Okna zakryto tkaninami z haftem, starożytne symbole, znaki ochronne, które istniały jeszcze przed czasami kapłańskimi, przekazywane z pokolenia na pokolenie przez dziadków i pradziadków. Nikt już nie zostawiał stojącej wody w domach, ponieważ powiadano, że lichowidki potrafią odbijać swoje kształty w odbiciach i przemierzać nimi świat fizyczny. Na łóżkach chorych pozostawiano trzy obowiązkowe przedmioty. Jeden mały dzwonek, przymocowany do wezgłowia łóżka, bo lichowiccy nienawidzili czystego, metalicznego dźwięku. Jeden spalona gałąź jałowca, którego dym odpędzał nieczyste duchy. I jeden świeca wykonana z czarnego wosku pszczelego, zapalane każdej nocy i nigdy nie pozostawiane same. Ale najważniejsza zasada brzmiała następująco. Nigdy nie zostawiaj chorej osoby samej w nocy. Nigdy.
Bo właśnie w tej ciszy, gdy wszyscy spali, a dom pogrążył się w ciemności, przyszli. A pacjent, zbyt słaby, by się oprzeć, usłyszał w głowie ten delikatny głos, oferujący odpoczynek, spokój, ulgę. A jeśli go przyjmie, nigdy się już nie obudzi. Zoliana mówiła też o starożytnym zaklęciu w zapomnianych słowach, szeptanych cicho przez wieki, które mogło powstrzymać Lichowidkę przed przekroczeniem progu. Ale te zaklęcia musiały być wypowiadane z wiarą. Bez wiary stały się tylko słowami na wietrze. I wtedy ludzie zrozumieli, strach nie wystarczył, szacunek był konieczny. Szacunek dla tradycji. Szacunek dla duchów. A przede wszystkim szacunek dla sygnałów ciała. Gorączka mogła być pierwszym ostrzeżeniem. Ale drugim mogła być cicha obecność w kącie pokoju. Nocna konfrontacja. Młody Dobromir od kilku dni leżał przykuty do łóżka. Mężczyzna, który kiedyś nosił kłody na plecach, ledwo mógł unieść głowę. Jego ciało drżało, a oczy ledwo rozpoznawały własną matkę. Gorączka nie ustępowała nawet po najsilniejszych ziołach. A nocą szeptał jej imię. Ona wraca. Ona siedzi w kącie i czeka. Tej trzeciej nocy wszyscy wiedzieli, jeśli teraz nic nie zostanie zrobione, to będzie koniec. Dom został przekształcony w prawdziwy sanktuarium ochrony. Zoliana przybyła przed zachodem słońca. W oknach umieściła gałązki ruti i jałowca. W każdym kącie zapalili czarne i białe świece. Na podłodze wokół łóżka narysowali kółko z mąki, grubej soli i węgla drzewnego i nie mogło być żadnej przerwy. Gdyby linia była przerwana, stworzenie mogłoby wejść. Dziś wieczorem ona nadchodzi, powiedziała Zoliana stanowczym głosem. I to będzie jego ostatnia szansa. Pokój był zamknięty. Przy łóżku stały cztery osoby. Matka Dobromira, jego siostra, stary kowal, który niósł poświęcony żelazny kij, i Zoliana z zakrzywionym nożem z kości jelenia. O północy wszystko zrobiło się zbyt ciche. Nie było wiatru ani świerszczy. Płomienie świec przygasły bez powodu. Dzwonek przy łóżku Dobromira brzmiał samotnie. A potem pojawiła się ona. Najpierw cień przesunął się po suficie. Jak dym. Powoli opadł, wyłaniając się w kącie pokoju, stojąc wewnątrz okręgu. Nie, wyszeptała Zoliana. Znalazła wadę. Linia soli przy oknie była pęknięta. Ledwie widoczna szczelina. I przez nią weszła Lichowidka. Stworzenie nie ruszyło się od razu. Stało tam. Jego twarz była pokryta czarnymi włosami, ręce zwisały, a oczy w dwa martwe słońca naprawiono w Dobromirze. Kowal ruszył naprzód, dzierżąc żelazny kij, ale gdy się zbliżył, niewidzialna siła rzuciła go na ścianę. Nie było krzyku. Nie było dźwięku. Tylko głuchy trzask pękającego drewna.
Zoriana uniosła nóż i zaczęła recytować prastare zaklęcie. Język był starożytny, niemal zapomniany, ale dźwięk odbijał się echem od ścian. Stwór ruszył. Powoli. Zrobił krok naprzód. Blask świecy, wyszli wszyscy naraz. A potem krzyczeć. Ostry, cienki dźwięk, jakby metal drapał go po głowie. Dobromir zaczął się wić w łóżku. Stwór wyciągnął ręce, długie jak igły, niemal dotykając jego twarzy. Ale zanim dzwonek się skończył, Zoriana rzuciła garść soli prosto w oczy stworzenia, a potem narysował w powietrzu nóż z kości, kreśląc symbol ochronny. Na chwilę w pomieszczeniu rozbłysło niebieskie światło. Lichowidka cofnęła się. Jej ciało wykrzywiło się, jakby próbowała uciec we wszystkich kierunkach naraz. I z kolejnym krzykiem zniknął w dymie, pozostawiając po sobie jedynie gorzki zapach gorączki i echo dzwonka wibrującego w ciemności. Dobromir zemdlał. Ale żył. Następnego ranka oddychał lepiej. Gorączka ustąpiła. Pot był zimny, nie gorączkowy. A cień w kącie pokoju zniknął. Lekcja i wieczna klątwa. Dobromir przeżył. Ale nigdy już nie był tym samym człowiekiem. Jego ciało się zregenerowało w tak. Mógł znowu chodzić, nosić drewno na opał, uśmiechać się w dobre dni. Ale w jego oczach było coś innego. Matowy blask. Jakby ktoś zobaczył otchłań z bliska i zrozumiał, że nie jesteśmy tak silni, jak nam się wydaje. Nie drwił już z opowieści. Nie śmiał się ze staruszków. Nie spał przy otwartym oknie. Przy jego łóżku, do końca życia, każdej nocy, stała zapalona świeca. Nigdy więcej nie był sam podczas gorączki. I zawsze ostrzegał innych. Choroba nie dotyczy tylko ciała. Są rzeczy, które przychodzą po ciebie, gdy jesteś słaby. I nie wracają z pustymi rękami. Mieszkańcy wsi uczyli się na swoich błędach. I na strachu. Zaczęli uczyć swoje dzieci i wnuki nie tylko modlitwy czy picia herbaty ziołowej, ale także szacunku do niewidzialnego. Lichowidki stały się symbolami starożytnej prawdy. Nie bawimy się tym, czego nie rozumiemy. Ale w przeciwieństwie do innych duchów, lichowiccy nigdy nie zostali wygnani. Nigdy nie zostali prawdziwie pokonani. Ponieważ nie mieszkają w lasach ani nie ukrywają się w jaskiniach. Żyją w przerwy w słabo oświetlonych kątach pokoi. W osłabionych ciałach. W ciszy niespokojnego świtu. I nadal istnieją. Każda nowa epidemia, każdy wybuch choroby, którego nikt nie wyjaśnia, każda nagła gorączka, na którą nie działają leki, starsi wciąż szepczą. To pachnie jak lichowtka.
Dlatego nawet dziś, we wsiach w Rosji, na Ukrainie, Białorusi i innych ziemiach słowiańskich, niektóre rodziny nadal trzymają świece przy łóżkach chorych. Wieszają małe dzwoneczki w oknach. W chłodne noce palą gałązki jałowca. To nie jest przesąd. To jest pamięć przodków. To szacunek dla czegoś, co jeśli to zignorujesz, może postanowić się ujawnić. Bo Lichowidka nie krzyczy. Nie biegnie. Po prostu patrzy. A kiedy nikt nie patrzy, wyciąga rękę.